Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim pierwszym materiale. Z tej strony Bymien, a to jest Battlefield trzy na mapce Operacja Metro, oczywiście w trybie podboju. Tak, e, włączyłem specjalnie nagrywanie na początku rozgrywki, żeby pokazać, jak ona tutaj w tym metrze przebiega. E, jakiś wróg już się przedarł. Dobra, podnieśmy. Okej. Ajajaj. E, właśnie. Od razu na początku e, drużyna Rosjan, Rosjan e, ma łatwiejszą sytuację, ponieważ ma bliżej do punktu B, czyli głównego punktu na tej mapce. Kurczę, ktoś tu strzela znowu. E, przy którym dzieje się najwięcej. Po prostu kiedy przejmie się już punkt B, jest o wiele, o wiele łatwiej na zwycięstwo, bo wszyscy się tam odradzają i, i utrzymują ten punkt pod kontrolą, a do tego mogą napadać na kolejny punkt, co jest jakby zabójczą bronią na tej mapce, czyli Operacja Metro. Mimo wszystko, jak widać, moja drużyna, w tym ja, przejmujemy, kurczę, właśnie kontrolę nad punktem B, a już się tu przeciwnicy wracają, także nie będzie tak łatwo. Okej. No przejmuj, przejmuj. Okej, jest nas, jeśli dobrze umiem liczyć. Czekajcie. Jeszcze tu był jeden. Ajaj, ale lamie strasznie. No to jest nas, jeszcze sprawdzę, trzynastu. Więc nie za wielu, chociaż ten serwer jest na trzydzieści dwie osoby. Okej, znowu tracimy punkt B. Ale jeszcze jakimś cudem zdążyłem się tu y, odrodzić. Taki trochę nietypowy wstęp na, jak na pierwszy materiał, ale to chciałem zaznaczyć właśnie, jak przebiega rozgrywka na tej mapce.
Dobra, został nam już tylko punkt A. Jezu, jak ja lamię. Może ktoś mnie podniesie. Ja już. Cztery zgony i zero zabić. Zazwyczaj tak nie gram, no ale jak to się mówi, magiczny przycisk nagrywania robi swoje. Dobra, zmieniłem broń. Tak przy okazji to yy, gram klasą szturmowca. Dobra. Yy, z bronią M P siedem. Jak dla mnie świetną bronią yy, do właśnie takich mapek jak Metro, czy Przeprawa przez Sekwany choćby. Świetnie sprawdza się na krótki dystans, a na dłuższy już niekoniecznie. Dobra. Jak widać, przejmujemy już punkt A, czyli ostatni punkt, jaki pod kontrolą mają jeszcze rywale. O, o, tam widzę kogoś. Jakiś snajper. Pewnie będzie nas okrążał, ale ja nie będę niego strzelał, żeby no nie stracić naboi, bo e, tą bronią na pewno go nie ustrzelę z takiej odległości. Ktoś tu strzela z budynku. Dobra, mam nadzieję, że mi z R P G nie przywali. Tak, M szesnaście. Najlepsza broń dla szturmowca, jak dla mnie. Mam z niej najwięcej zabić. No proszę, przedarli się. Czyli moje e, przemyślenia na temat tej map mapki troszkę się nie sprawdzają. No ale cicho. Jak ja tam grałem, to a często gram na metrze, to zawsze się to sprawdzało. Dobra, wejdźmy tu. Kogoś tu słyszę. I ktoś ma tłumik założony. Oho. Kogoś słyszę. Zbliża się zdecydowanie.
No, bawi się ze mną w podchody. Tu nikogo nie ma. Także chyba sobie wyskoczył przez okno. No dobra, w takim razie ruszmy się gdzieś stąd, bo już mi się troszkę nudzi tu. Tak. Dawno tak nie robiłem, naprawdę. Nie wiem, co się ze mną dzieje. Może to dlatego, że ostatnio przyzwyczaiłem się do grania na, wiek- na większych mapkach i rzadko spotykałem jakichkolwiek rywali, a jeśli już spotykałem, to w czołgu bądź w jakimś innym pojeździe. A, dobra, lepiej się stąd ruszę, bo to ostatnio zginąłem. Pójdziemy w takim razie na B. A może nie. Nie no, wstyd, wstyd mi. Naprawdę. Aż wstyd mi to pokazywać. Przynajmniej punkty zbieram za przejmowanie flag. Bo to, co ja wyczyniam, jeśli chodzi o zabijanie, a właściwie nie zabijanie, tylko ginięcie, to masakra jakaś. Dobra, idźmy tu. Na C. Oznaczmy w ogóle. Będzie więcej punktów. Może tu w końcu kogoś zabiję. Jak będą się cofać w końcu. Aleluja. Powrót osiemdziesiąt. Dobra, znając życie, jeszcze ktoś tu przyjdzie. Ale będziemy sprytniejsi, pójdziemy tu. Okej, czysto. Apteczka jeszcze żyje.
Trzymaj, pierwsza pomoc!
Dobra, zejdźmy tu sobie. Po cichu. No z tyłu. Tylko on się tu wziął. Z punktu B nie mógł przejść, bo my mamy ten punkt, także... Dobra. Obiecuję, że w następnych materiałach poprawię skilla. Tak. E, jest tu jeszcze, jeszcze jest. Nie. O, chociaż... Tak jest. A to był jakiś inny. Aha. Już trzy killa, jestem z siebie dumny.
W ogóle w końcu po e, problemach z Frapsem e, nagrywam jakoś normalnie. Pobrałem sobie niedawno najnowszą wersję Frapsa, czyli trzy kropka pięć kropka zero i mnie strasznie zawiodła. E, zapowiadało się ogólnie fajnie, bo można było zostawiać jeden film w jednym e, jakby pliku, a nie dzielenie ich na kilka tam e, w jakimś rozmiarze. E, ale w praniu wyszło to strasznie, bo nawet z włączoną opcją dzielenia filmiku e, klatki, skąd on się to wziął? Klatki spadały do pięciu. Tak, pięciu spadały i utrzymywały się przez kilka sekund, co mnie strasznie denerwowało i nie mogłem tak grać. I postanowiłem wrócić do starej dobrej wersji trzy kropka cztery kropka siedem. Ta mnie nie zawodzi i sobie spokojnie nagrywam w trzydziestu klatkach stałych. A dla mnie to wystarczająco. Jest tu ktoś jeszcze? Jest. I już wiedział, gdzie, gdzie wyjdę. Jakoś dziwne, nie ma techników, y, szturmowców w mojej drużynie. Nikt mnie tu nie leczy. A przydałoby się. O proszę. Jak na złość moim słowom. Jeszcze bardziej mnie upokaża to. Ktoś tu strzela. Z granatnika. Haha. Wstawaj, hopie. Po co ja wstawałem? To nie wiem naprawdę. Eee, ciągle na C siedzą. No dobra, od czegoś trzeba zacząć. Niech tylko jakiś przyjdzie. Mam przewagę z tą bronią, bo jest naprawdę świetna w takim, e, na takim małym dystansie. Ma bardzo dużą szybkostrzelność. No nie wchodź mi tam w celownik.
Czemu wy zawsze polujecie na mnie? Je, jeszcze z pistoletu. Dobra, nie będę już pokazywał statystyk. Dobra, gdzie my jesteśmy? Okej, mniej więcej kojarzę. To wy tam przyjmujcie sobie A. Ja pójdę... No chodź, chodź. Chodź, chodź. Ktoś tu jeszcze wychodził. Nie wiem, czy już zdążył wejść. Tutaj jest. Nie, do góry. Dobra, idź pierwszy. Ja wejdę tu. Czysto. Kurcz. Niech ktoś biegnie na niego. Kładziemy się. Dobra, wracamy, bo z granatników do mnie walą. Aha, mam cię. Dobra, tu jest chyba czysto. Trochę zacząłem się skradać, żeby się do końca nie poniżać i nie ginąć za każdym razem, gdy widzę przeci- przeciwnika. Dobra, tutaj się trochę ukryjemy sprytnie. No ale oczywiście ktoś musiał się na mnie odrodzić. E, tak. Jak widać, nawet kryjówka mi nie pomaga i przeciwnik z, z życiem na zero procent potrafi mnie zabić.
On tak chodzi tu troszkę niepewnie, chyba szuka wroga. Dobra, tu lepiej, tu lepiej, no właśnie. Już nie będzie tu. Przynajmniej coś tam można przejąć. Te punkty, te punkty. Nie chcę punkty. Dobra, chyba będę miał tu punkty. Snajpa. Po snajperze. A, ciebie też zabiłem. Może ktoś mnie podniesie? No ja się nie spodziewam tego. Nie lubią mnie tutaj. Dobra. Odrodzimy się na nim i zrobimy to, co on. Tam widzę czyjeś nóżki. Dostał już tyle razy, powinien zginąć. Dobra, nie, cofam. No właśnie. Nawet nie zdążyłem. No proszę. Nawet z takimi marnymi statystykami można być pierwszym w zespole. Dobra, pójdziemy dołem. Aha. O, gwiazdka. Dopiero pierwsza. Oj, sorry, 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 sorry. Dopiero niedawno zacząłem grać M P siedem, bo wcześniej jakoś mi... Kurczę. Boże, jak ja lamię. Dobra. Yy, bo wcześniej nie grałem M P siedem, dlatego że... Nie wiem dlaczego. Yy, teraz sobie w ogóle odblokowałem większy magazynek i daje mi to możliwość yy, posiadania aż czterdziestu jeden naboi. Nawet tu kampią. Robi się troszkę niewesoło. Tak. Nastrało ich już tyle, że w ogóle nie możemy się ruszyć. No i jeszcze straciliśmy C. No świetnie.
Wyłączcie te latarki, bo tylko przeszkadzają. Boże, co tam się dzieje? No jakim cudem? Dobra, widzę, że on się gdzieś tam dalej przedarł. Ale znając życie, to e, pewnie ktoś tu z B przyjdzie i nas obydwu wykosi. Albo zanim dobiegniemy, skończy się runda. Taka też jest możliwość. Tak. Jakimś cudem wróg wiedział, że idziemy na punkt B. I oczywiście wiedział, gdzie ja będę. Przynajmniej mój kolega tu ciągle jest. Dobra, wejdźmy w inne miejsce, żeby... W sumie już poszedł, także możemy tu być. Położymy się i będziemy czekać na rywali. Dobra, już tu chyba nikogo nie złapię. No cóż. Yy, dobra. Mój zespół przegrał. To głównie dzięki mojemu wynikowi. dziesięć dwadzieścia. Chryst. E, dobra. E, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy materiał. Dziękuję za obejrzenie. Proszę o komentarze, oceny i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia niedługo. Cześć.